W setną rocznicę śmierci architekta i rzeźbiarza Antoniego Wiwulskiego na wileńskim Zarzeczu odsłonięto poświęcony mu pomnik.
Dešimties, Tarybų Lietuvos dešimtmečio proga kryžiai sunaikinami.
Inicjatorami była społeczność Zarzecza oraz lokalni mieszkańcy. Dzięki oddolnej akcji zbierania środków udało się zrealizować ten pomysł.
Ta idėja pas mane gimė tada, kai aš tikrai, aš negalėdavau ramiai praeiti pro šitą vietą. Aš gyvenau štai anam name dešimt metų. Aš, aš, kada nors aš sakysiu, kad man vaidendavosi, šiandien aš nesakau to. Bet tikrai tai buvo įkyri mintis, kad čia turi būti vieta, atminimo vieta, kad mes prisimintumėm Antaną Vivulskį.
Inicjatywa właśnie społeczności Zarzecza i decyzja zgoda na to wydał samorząd miasta Wilna. Nie było to tak łatwo, bo były różne dyskusje i tak dalej, ujednolicenia, ale w moim pojęciu to jest jednym takim znakiem, kolejnym takim akcentem historycznym, bo to jest nadpis świadczy, bo dużo kto słyszał o Antonim Wiwulskim, ale nie każdy skojarzy jego pracę, tym bardziej nie każdy wie o okolicznościach jego śmierci.
Žodžiu, Šilgalis, architektas Šilgalis irgi yra, ir kiti žmonės, kurie atstatė kryžius, irgi yra kalti, kad jūs esate čia.
Antoni Wiwulski jest znany przede wszystkim jako autor pomników Trzech Krzyży w Wilnie, Grunwaldzkiego w Krakowie oraz kaplicy w Szydłowie. Należał również do Samoobrony Wileńskiej. W nocy z drugiego na trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, kiedy schodził z warty pełnionej przy siedzibie organizacji na ulicy Zarzecznej pięć, zostawił swój wojskowy płaszcz zmieniającemu go koledze.
Antanas Vivulskis. Žmogus, architektas, skulptorius, pilietis, vilnietis, savanoris. Bus laisva ir saugi.
Przeziębił się w drodze do domu, zachorował na zapalenie płuc i zmarł tydzień później.
Ačiū uždėmesį.
Właśnie do tej historii nawiązuje pomnik w kształcie naturalnej wielkości szynela zawieszonego na ścianie wspomnianego budynku.
Ir šiaip, kad atsiranda Užupio Respublikoj toks ženklas, yra labai labai svarbu miesto tapatybei, Užupio Respublikos tapatybei. Antanas Vivulskis ar Antoni Vivulskis jungia, jungia lietuvius ir lenkus šitoje Lietuvos žemėje, jungia savo darbais. Ir Krokuvą, ir Vilnių, ir Šiluvą. Žmogus, kuris iš tikrųjų mūsų bendrai tapatybei davė labai daug.
Autorem płaszcza jest litewski rzeźbiarz Vytautas Naliwajka. Pomnikowi towarzyszy tablica, która sporządzona została w językach litewskim, polskim i angielskim. Ma ona przypominać postać architekta, który okazał się ważny zarówno dla Polaków, jak i dla Litwinów.
Jis mum kalba ir apie ištikimybę savo kraštui, ir apie meilę artimui. Tai vis dėlto ir pasiaukojimas žmogaus, kuris savo milinę atiduoda sušalusiam. Tai pagaliau menininko, kūrėjo santykis su savo tėvyne, su laisve. Menininko, kuris eina kaip pilietis gint krašto laisvės. Aš manau, kad šis pasakojimas, kuris čia užrašytas, kurį teko ir redaguot, šis pasakojimas mums įvairiakilmiams vilniečiams yra labai svarbus.
Postaci takie jak Wiwulski najlepiej przypominają o wielonarodowościowych tradycjach Wilna, dlatego cieszy fakt, że są przypominane. Być może kiedyś doczekamy się obok również innej tablicy, przypominającej, że w tym budynku mieściła się siedziba Samoobrony Wileńskiej.